Nazywam się Maria Basza. Jestem dziennikarką Kuriera Galicyjskiego. Urodziłam się na dawnych Kresach. Od wielu lat mieszkam we Lwowie. Celem obecnego podcastu jest przypomnienie poezji przedwojennych poetów kresowych oraz wierszy mniej znanych twórców współczesnych. Mam nadzieję, że poszczególne odcinki podcastu Witryna Literacka staną się dla Państwa sentymentalną podróżą do lat minionych. Stanisława Nowosad urodziła się we Lwowie, absolwentka polskiej szkoły Nr 10. Pracowała w Bibliotece Akademii Nauk, dawne Ossolineum. Następnie przez prawie 40 lat pracowała w Uniwersyteckiej Bibliotece Naukowej. Jej wiersze weszły do antologii poezji religijnej „Miłość jak ziarno odwagi”, „Habemus Papam”. Dotychczas ukazały się również 3 tomiki wierszy poetki. Swoje utwory publikuje w Kurierze Galicyjskim. Mieszka we Lwowie. Chmurza ballada. Chmura na chmurę się nakłada, pochmurnym karcąc siostry wzrokiem. I tak już pędzi ich gromada i wzrok zachwyca swym widokiem. Kłębią się, kręcą chmur tych zdroje, jako w rozdartych piór pierzynie. W nich rozkochane serce moje wraz z nimi w takt po niebie płynie. O chmury, pierzyste siostrzyce, jak rzeki rwące swym potokiem, widokiem waszym się zachwycę, upoję się waszym widokiem. I mkną po niebie krajobrazy, o namalować któż ich zdoła, przeobrażane wiele razy, jakże przedziwna ich wymowa. Niebieskim szlakiem gęste knieje, świat dziwów tak niepowtarzalny, i tyle się na niebie dzieje, to życie niebios tak realne. O chmury, siwe rozszalałe, podniebnym lotem porywiste, całunem kryją niebo całe, tak lekkie, jędrne i soczyste. O chmury siwe, czarno-białe, dla ukojenia dusz posłane, jakby ja z wami poleciała w tę siną dal, chociaż nieznaną. Jakbym ja z wami popłynęła, niby jaskółczym szlakiem chorzym, i pełną piersią odetchnęła w podniebny kraj, gdzie nic nie trwoży.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.